Sponsorem programu był Tous, producent biżuterii.
Na program zaprosił jego sponsor, producent świątecznych pierniczków i dekoracji Delecta.
Na program zaprosił jego sponsor, promotor leku Ibuvit D3 z witaminą D3 w kapsułkach.
W Fundacji Polsat magia pomagania trwa już 25 lat. Będziemy to świętować ze wszystkimi naszymi przyjaciółmi. Wystąpią m.in. Dawid Kwiatkowski, Ewa Farna, Michał Bajor, Małgorzata Walewska, Krzysztof Zalewski, Maciej Maleńczuk, Arka Noego, Alicja Majewska, Paweł Domagała. Koncert Fundacja Polsat 25 lat Jesteśmy dla dzieci. Dzisiaj o 25 w Polsacie. Premierowo w Polsacie.
Nasz kraj zaatakowali najeźdźcy z północy. Na mocy edyktu jego cesarskiej mości każda rodzina odda armii jednego mężczyznę. Nie masz syna? Wierność, odwaga, prawda. Zginiesz, udając kogoś, kim nie jesteś. Jestem Hua Mulan.
Wielki hit wytwórni Disneya Mulan.
Zagraża nam dziewczyna, wojowniczka.
W piątek o 20.
Niech ktoś włączy prąd.
Przy stole rodzinny krąg. Ciepło wokół, łańcuch serc. Śmiało do nas przysiądź się w takie święta.
Włącz emocje, poczuj żar. Niech rozpali wszystkich nas. Bądźmy razem blisko tak. Magia świąt ten piękny czas. Znów w komplecie bądź o krok. Kręć z nami jak co rok. Włącz emocje, Polsat włącz. Bliskość poczuj, uścisk rąk. Bądźmy razem blisko tak. Magia świąt ten piękny czas. Spędź je z nami, bądź o krok. Święta marzeń jak co rok.
Witamy Państwa. Jak co roku zapraszamy na Mikołajkowy Blok Reklamowy.
Im więcej nas zasiądzie przed telewizorami, tym więcej pieniędzy zbierzemy na leczenie chorych dzieci w całej Polsce.
Nie odchodźcie od telewizorów. Oglądajcie i pomagajcie. To prosty gest. O, o, o! Zaczynamy!
A wiesz, z tych jabłek będą różne pyszne rzeczy na stacjach Orlen.
To wszystko jest takie zdrowe, bo jest zrobione z jabłek z sadu mojego dziadka.
Zdrowe, bo z naszego sadu.
Właśnie, że z naszego.
To ma tyle witamin, że to musi być z naszych jabłek.
Jesteśmy dumni, że wspieramy lokalnych sadowników. Wybieraj polskie produkty z jabłek idealne na jesień. Zapraszamy na Orlen.
Plus, najlepsza sieć 5G prezentuje.
Zapraszamy.
Ale ja już jestem związana z innym operatorem.
Nie szkodzi. U nas są super sprzęty na raty 0% ze zwrotem gotówki nawet bez zmiany operatora.
Ekscytujące. Rządzisz.
W Plusie rządzisz prezentami. Teraz sprzęty Samsung bez kosztów abonamentu i ze zwrotem nawet 200 zł w bankomacie. Plus, wybierz swoje wszystko.
Dear body, I promise I am not letting you sleep in. Let's go.
I won't let you binge 12 episodes today.
I will insist you hold that stretch. Hold it.
I'm gonna help you find your Zen.
Hey, body, is that you? You look younger.
Introducing the Venu 2 series, connecting the mind and body from Garmin.
Jak przygotowywać się do świąt, to po swojemu. Jak odśnieżać, to na spontanie. Jak się bawić, to tak, żeby się upiekło. Jak coś ubierać, to ze smakiem i na niebiesko. Jak sprzątać, to w swoim rytmie. A kto wpadnie na gotowe, zobaczy najlepsze święta w życiu. Jak świętować, to tylko z Pepsi.
Nie potrzebujesz superbohaterów, żeby zadbać o bezpieczeństwo twoje i twojej rodziny. Zmień opony na zimę. Kupuj opony wygodnie i bezpiecznie na oponeo.pl. Zobacz, jakie to proste. Darmowa dostawa już w 24 godziny do domu lub bezpośrednio do wskazanego przeze mnie warsztatu. Oponeo to numer 1 w Polsce. Oponeo.pl. Zmieniamy opony na lepsze.
Turn around, look at what you see in her face, the mirror of your dreams. Make believe I'm everywhere, even in the light.
And written on the pages is the answer to a never-ending story.
Odliczajmy wspólnie dni do rodzinnych świąt. Bo spośród wszystkich świątecznych cudów najcenniejszy jest czas z bliskimi. I to jest najlepszy prezent. Przygotuj się na święta z aplikacją Lidl Plus, w której codziennie aż do świąt znajdziesz nową cenową niespodziankę. Kochamy rodzinne święta. Lidl.
Dziękuję wam za to, że jesteście, oglądacie i pomagacie.
Plus, najlepsza sieć 5G prezentuje.
A gdybym był Mikołajem? To przeniósłbym się z Laponii do Plusa. Z całą rodziną, rzecz jasna. Śnieżynkami, elfami, Rudolfem. Gdybym wiedział, że będzie taka promocja, to bym się nawet ożenił. Im więcej bliskich przyniesiesz do Plusa, tym więcej gotówki dostaniesz. 100 zł za każdy numer. Rządzisz!
Na święta przenieś się z rodziną do Plusa i odbierz 100 zł za każdy numer. Do tego smartfony Oppo Reno z 5G w super cenie. Plus, wybierz swoje wszystko.
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words,
Magiczne święta? Euro rozpala je w całej Polsce. RTV Euro AGD. Okazje na lepsze życie.
Z czasem twoja skóra traci koenzym Q10, naturalną ochronę przeciwzmarszczkową. Serum Perły Młodości Nivea Q10 z opatentowaną formułą w 2 tygodnie przywraca skórze poziom Q10 utracony w ciągu 10 lat. Zredukuj zmarszczki już w 4 tygodnie dzięki przeciwzmarszczkowej mocy Q10 od Nivea. W tym wyjątkowym czasie zadbaj o bliskich. Wybierz dla nich idealny prezent, zestawy świąteczne Nivea i pielęgnuj magię świąt.
To ten nowy pakiet z kanałami Polsat Sport Premium.
I Eleven Sports. I Canal Plus Sport 3 i 4.
Rządzisz.
Na święta nowy pakiet z ulubionymi kanałami i mnóstwem sportu tylko za 60 zł miesięcznie. Na start 3 miesiące pełnej oferty telewizji bez opłat. Do tego dekoder 4K od złotówki. Polsat Box. Wybierz swoje wszystko.
Przyszliście po prezenta, wychodzicie tylko z jednym?
Ale jakim?
No takim, że do niego możecie mieć następnych. Macie Polsat Box, przynieście numer do Plusa i za każdy otrzymacie 100 zł.
Plus.
Zostałem zaproszony na próbowanie drwala.
2 tygodnie przed wszystkimi.
No jedziemy!
100 kilometrów do drwala.
Totalnie nie wiem, gdzie jestem.
Widzisz dwa łuki?
Zaczynamy pierwszego w sezonie.
Weź udział w loterii Cinkciarz.pl dla klientów indywidualnych i firm. Załóż konto w portalu. Regularnie wymieniaj waluty. Zbieraj punkty i zdobywaj losy. Możesz wziąć udział nawet w 38 losowaniach. Do zdobycia jest aż 190 nagród. Wygrywaj co miesiąc przez cały rok. Łączna pula to 500 tysięcy złotych. Zacznij grać już dziś.
Najlepszy prezent to być. Być przy bliskich i dla bliskich. Jesteśmy dla Ciebie. Zawsze tak jak chcesz. U nas możesz zamawiać online prosto do domu lub odebrać zamówienie w jednym z 27 tysięcy punktów. Czegokolwiek szukasz dla siebie i bliskich, znajdziesz w MediaMarkt.
MediaMarkt. Tu wszystko działa dla Ciebie.
Czy wiesz, jak dużo odpadów produkujemy w sezonie świątecznym? A przecież można to zmienić. Pomyśl, zanim wyrzucisz, bo wystarczy niewiele, żeby zmienić wiele. IKEA. Witaj w lepszym domu.
Dziękujemy. Właśnie pomagasz chorym dzieciom.
Szukasz rozwiązań, które pomogą Ci w prowadzeniu biznesu. Chcesz pracować z dowolnego miejsca.
Bez ograniczeń. To proste. Dzięki takim narzędziom jak podpis elektroniczny.
Czy system zarządzania firmą. Asseco jest wszędzie tam, gdzie technologia
i biznes łączą się z codziennym życiem. Od ponad 30 lat dostarcza oprogramowanie dla klientów banków,
urzędów, firm czy pacjentów szpitali. Asseco, lider cyfryzacji w Polsce.
Iza, pracujesz w recepcji przychodni, stykasz się z różnymi wirusami i nie chorujesz. A mnie tylko przewieje i od razu infekcja. Jak ty to robisz?
Stosuję witaminę C.
Witaminę C?
Tak, ale lek.
Ascorvita to lek, który zawiera aż 1000 mg witaminy C. Bierz przy pierwszych objawach przeziębienia i grypy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ascorvita. Dostępna tylko w aptece.
Ciepłe kalesony. Aż mu się gorąco zrobiło z wrażenia.
Skarpetki siódmy raz z rzędu i nic. Lodowata obojętność.
A mi łysy, co dostał grzebień, to się normalnie porycza.
Chcesz uniknąć nietrafionych prezentów? Na święta podaruj bliskim zdrapki Lotto.
W świątecznej puli
ponad 500 milionów złotych do zdrapania.
Od Lotto. Na szczęście.
I am sailing, I am sailing home again.
Co minutę do mórz i oceanów trafia ponad 20 ton plastiku.
Możesz wspierać akcję Mniej Plastiku i zyskać nawet 500 zł premii, wybierając konto dla Ciebie. Z pierwszą kartą z ekotworzywa, które szybciej się rozkłada, by nigdy tu nie trafić. Credit Agricole. Mniej plastiku na Twoim koncie.
Według ekspertów nawet 90% Polaków może mieć niedobory witaminy D. Skąd wiesz, czy twoja rodzina przyjmuje odpowiednią dzienną dawkę witaminy D? Wypróbuj Vigantol, witaminę D3 w kroplach, dostępną jako lek bez recepty. Dzięki postaci kropli Vigantol ułatwia dobranie odpowiedniej dawki i pomaga zapobiegać niedoborom witaminy D u całej rodziny. Zapytaj farmaceutę o Vigantol. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
W tym roku chyba nie będzie makowca.
Tosiek, szybko SMS.
Wysłany!
It's beginning to look Christmas.
Dobry, dostałam SMS-a.
Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be.
Niech w te święta połączy nas wspólne gotowanie. Biedronka.
DeLonghi, Perfetto, od ziarenka do filiżanki.
Dlaczego Vileda? Bo zabawa w krokodyla jest wspaniała. Mop Vileda Turbo. Obrotowy system doskonale odsącza, a nowa nakładka jeszcze skutecznie usuwa trudne zabrudzenia. Nowość. Vileda Turbo 3 w jednym. Vileda. W domu wszystko jest w porządku.
Oglądając Mikołajkowy blok reklamowy, pomagasz chorym dzieciom.
Nowa gwiazda kosza? Nie, po prostu się wyspała. Wypróbuj ZzzQuil Natura w formie żelków z melatoniną i zaśnij w zgodzie z naturą. Obudź w sobie to, co najlepsze. ZzzQuil Natura.
Gdzie się podziały nasze wafelki? Czy nam je pożarł dinozaur wielki? Czy familijne schrupały się same? No nie znajdziemy. Lecz mamy te familijne, lekkie, gofrowe do podjadania zawsze gotowe. Familijne. Mus je schrupać, zanim znikną.
Są takie poranki, kiedy nawet nie wiesz, jaki to dzień. Sięgnij wtedy po zbalansowany smak Tchibo Exclusive.
Przecież dzisiaj jest weekend.
Chwila z Tchibo Exclusive rozjaśnia myśli.
Pan Drzewiecki to prawdziwy as! Zaserwował rodzinie nowy pakiet Neti, telewizję i światłowód.
Mistrzowskie rozegranie w Neti. Światłowód numer 1. Najszybszy wśród ogólnopolskich operatorów światłowodu. W pakiecie z telewizją już za 60 zł miesięcznie. Teraz 3 miesiące bez opłat. Netia.
Każdemu może się zdarzyć. Wybierz OC Warty w dobrej cenie, a w nim wiele korzyści, jak ochrona zniżek. Kup na warta.pl lub u agenta. Warto dobrze się ubezpieczyć.
Ta impreza to dno.
Aż tak źle?
Masakra. Co za banda przegrywów.
Masz Snickersa Creamy, przyjemniaczku.
To te przegrywy.
Zaspokój głód przyjemności Snickersem Creamy.
Media Expert jest cool. Na święta ceny w dół. Ceny w dół. Prezentów tu jest full.
Dziękuję wam za to, że jesteście, oglądacie i pomagacie.
Co przekona mnie do zmiany pracy? Dobra kapusta.
Lepsze kokosy.
Owocowe czwartki. <laughs> Żartowałem! Sianko!
Najlepsze oferty, także te z widełkami wynagrodzeń, znajdziesz na pracuj.pl.
Ale sprytna, patrz, ogarnia święta wielosztukami lepiej niż szef. To się Mikołajowi nie spodoba.
A wam się wielosztuki spodobają. Czekolada Milka po 3,70 przy zakupie dwóch i żelki Zozole po 2,50 przy zakupie trzech. Żabka. Mały, wielki sklep.
Plus, najlepsza sieć 5G prezentuje.
A dla mamusi starter!
Idę go aktywować. I jeszcze stówę dostała.
Tak, bo jak kupisz starter w Plusie na kartę, to otrzymasz 100 zł w prezencie. Plus, wybierz swoje wszystko.
A może druga para za pół ceny?
Może. Gdybym miała cztery nogi.
Co ekonomiczne, to ekologiczne. Oszczędzasz ziemię i swoje pieniądze na 1%.
Pyszne soki Tymbark z postaciami Disney z Krainy Lodu, Mulan i Kubusia Puchatka.
W idealnym świecie wszystko samo się robi.
Well, don't you worry, baby, don't worry. 'Cause I'm a thinker, I'm a grinner, I'm a lover.
W realnym świecie to samo robisz ty, ale jedno robi się samo. W aplikacji Santander samo ci się odkłada, a potem sam robisz z tym, co chcesz. Otwórz konto dla młodych i oszczędzaj w aplikacji Santander Mobile. To łatwe. Santander Bank Polska.
Pardon! Znowu bym coś zjadł. Od Mon Chéri? Z Polski?
Bon appétit. Paluczki Tarczyński.
Tarczyński, madame? Jada! Voilà. Inne, roślinne, bez kęsa mięsa.
Kabanosy dla wszystkich, przekąski dla każdego!
Znowu bym coś zjadł.
Moi drodzy, wspaniale, że byliście z nami. Dziękujemy.
Poniedziałek, 6 grudnia, Dorota Gawryluk, witam Państwa w ten wyjątkowy dzień i zapraszam na wydarzenia. 25 lat pomagania potrzebującym.
Jesteśmy tam, gdzie nasza publiczna służba zdrowia nie domaga.
Największym podziękowaniem jest to, jak dowiaduję się, że jakieś dziecko jest wyleczone.
Bez Fundacji Polsat by się nie udało.
Urodziłem się chory na hipochondroplazję.
Otrzymał hormon i zaczął rosnąć.
W tej chwili Maciek jest dorosłym mężczyzną, który fantastycznie się rozwija.
Będzie zaostrzenie przepisów covidowych.
Jutro albo najpóźniej pojutrze przedstawimy drugi. Między innymi taki, który będzie się wiązał z sytuacją świąteczną.
Spór o obostrzenia dla niezaszczepionych trwa.
Osoby te się zaszczepiły, powinny mieć pewne możliwości korzystania z tego, czego nie mogą czy nie powinni korzystać ci niezaszczepieni.
Segregacja sanitarna to jest droga donikąd.
To wyjątkowy dzień, proszę Państwa, nie tylko dlatego, że dziś Mikołajki, moc prezentów i mikołajkowy blok reklamowy, za który już teraz bardzo Państwu dziękujemy. Pewnie znów pobijemy rekord jak co roku, ale to również niezwykły dzień ze względu na jubileusz. Świętujemy 25-lecie Fundacji Polsat. Dlatego jesteśmy w centrum wydarzeń, w miejscu, gdzie za chwilę odbędzie się urodzinowy koncert. O tym, jak wiele dobra wydarzyło się przez te 25 lat, Michał Kwiatkowski.